Hejka, część czwarta, otwieramy karty Julii Żugaj, mister Cards. Pięć kart w paczce. Dobra, otwieramy. O, dobra. Na razie. Dobra. Ja nie patrzę, zobaczycie? Ej, ładna. Z książkami. Wzórki srebrne. Na plaży, ej, chciałam. W kawiarni też bardzo chciałam. Też, ej, trzy akurat, te trzy ostatnie bardzo je chciałam. Trzy ostatnie, na serio. Ej, dobra, tych się akurat nie spodziewałam, ale tu też bardzo, ja, lub, ja też, tylko o tej tak średnio, a tak to, to czwórka, czwórka. Bo jeszcze wybrałam tą pierwszą, co była. Czwórka. Mhm, mhm. Dobra, chowamy tu. A dobra, tu mam numerki, dobra. Dwudziestka szóstka, piątka, dwudziestka trzecia, jedynka, o jedynka, to jest jedynka i trzynastka. Wiem, bo jeszcze były takie albumy, no nie, ale ja nie chcę, ja bym, ja, to są moje zdjęcia, ja sobie po prostu gdzieś wieszam, przechowuję. No dobra, to zaraz się zrobimy w tej trzeciej części. W tej trzeciej części nie wiem, co świątecznego mój poranek jakiś świąteczny zrobić. Dobra, to dzisiaj to będzie raczej na tyle. W tych wszystkich odcinkach. Chyba że może coś jeszcze wymyślę, to może gdzieś tak już wieczorem zrobimy dwie części. Nie, zrobimy coś tak już wieczorem i otworzymy prezenciki. Od wszystkich. Dobra, to robimy tak i widzimy się w piątej czwartej części po południu. Pa, pa!